Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie. Każdego roku w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia zasłuchujemy się w opis męczeństwa świętego Szczepana. Niektórzy mogą się dziwić, jak da się połączyć cud narodzin z brutalną śmiercią. Ale od samego początku Kościół wierzył, że ten, kto oddaje swoje życie za Chrystusa poprzez swoją śmierć, rodzi się dla nieba. I dlatego dzisiejsze święto, wspomnienie świętego Szczepana, to także dzień narodzin. Dzień narodzin dla Królestwa Niebieskiego, dzień narodzin dla życia w Bożej chwale. Wsłuchując się w opis męczeństwa, dostrzegamy w nim przede wszystkim przyczynę, dla której Szczepan oddaje życie. Szczepan, napełniony Duchem Świętym, staje przed swoimi przeciwnikami, przed Żydami, faryzeuszami i wygłasza takie słowo. On, pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga i rzekł: widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga.
Te słowa musiały ukłuć tych, którzy przed nim stali. Przecież mijają tak naprawdę dopiero miesiące od chwili, w której wydali Jezusa na śmierć. I jeśli przeniesiemy się myślą do sceny, w której w noc swojej śmierci Chrystus staje przed Sanhedrynem, to przypomnijmy sobie, że kiedy stawali tam różni świadkowie, którzy mieli potwierdzić rzekome przestępstwa Pana Jezusa, dopiero ten moment, w którym Jezus powiedział: jestem Synem Bożym, jestem Bogiem, stał się źródłem Jego skazania. Arcykapłan rozdarł szaty, zbluźnił, nie potrzebujemy świadków, wszyscy słyszeliśmy, co powiedział. Nie było większego bluźnierstwa w uszach żydowskiego kapłana, jak to, że człowiek równał się z Bogiem, stawiał się na równi z Przedwiecznym. I to się stało przyczyną wyroku. I teraz Szczepan stoi i w mocy Ducha Świętego, napełniony Jego światłem, mówi: niebo otwarte, a ja widzę Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. Oni skazali Chrystusa za to, że nazwał siebie Bogiem. A Szczepan prosto w oczy im powiedział: tak, ja go tam widzę, stoi po prawicy Boga. Zabiliście Mesjasza. Wydaliście na śmierć tego, którego Bóg do was posłał, aby was zbawić. To rozjuszyło ten tłum. Skończyło się na kamienowaniu. I ten piękny moment, w którym Szczepan mordowany modli się za swoich oprawców, pada na kolana, osuwa się na kolana i mówi: Panie, nie poczytaj im tego grzechu. Jeśli przeglądamy Pismo Święte pod kątem poszukiwania tych momentów, kiedy ktoś klęka, to zawsze tam jest w kontekście wpisane, że klęka, aby oddać chwałę Bogu. Oddaje cześć tajemnicy Bożej obecności albo tajemnicy Bożego działania. Jest wiele takich momentów, które prorocy w swoich księgach opisują, jak to klękali i stawali w ten sposób przed Bogiem. Jeśli poczytamy Ewangelię, zobaczymy, że bardzo często ci, którzy przychodzili do Jezusa i prosili o uzdrowienie, znowu klękali przed Nim. Niewidomy przychodzi i mówi: Panie, abym przejrzał, i klęka na kolana. Przychodzi trędowaty: Panie, jeśli chcesz, mogę być oczyszczony, i pada przed Jezusem na kolana.
Gdzieś w poczuciu tajemnicy Boga, który jest człowiekiem, człowiek klęka i oddaje cześć, oddaje chwałę. Uniża się przed tajemnicą, która go przekracza. I popatrzcie, w tym momencie jeszcze raz przywołajmy te słowa. A on, pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga. My także jesteśmy napełnieni Duchem Świętym. Otrzymujemy Go w sakramencie chrztu, otrzymujemy Go w sakramencie bierzmowania. I zobaczcie, my także oczyma wiary widzimy rzeczy, których nie widzą ci, którzy wierzyć nie chcą. W chlebie i winie złożonym na ołtarzu widzimy Boga, Jego obecność. W tabernakulum oczyma wiary widzimy Bożą obecność, bo wiemy, że tam Chrystus w postaciach eucharystycznych jest przechowywany. I my także klękamy przed tą Bożą obecnością, klękamy przed tajemnicą Boga, który jest pośród nas. Wchodząc do kościoła, przechodząc przed tabernakulum, powinniśmy przyklęknąć, by oddać cześć i chwałę Bogu. Kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, zobaczcie, jak jest zbudowany nasz Kościół. Balaski to nie jest tylko miejsce, żeby odgrodzić kapłana od wiernych. One są miejscem, przy którym ten, który przystępuje do tajemnicy Boga, który staje się pokarmem, staje się chlebem, ma uklęknąć przed tą tajemnicą, uwielbić Boga w Jego obecności. Tak przez wieki przyjmowano Komunię Świętą. I to jest do dziś podstawowy sposób jej przyjmowania. Nawet kiedy przyjmujemy Komunię Świętą procesyjnie, powinniśmy przyklęknąć chwilę przed jej przyjęciem. Nie przed kapłanem. Przed obecnością Bożą, którą kapłan trzyma w dłoniach. Aby oddać cześć i chwałę temu, który ma się zjednoczyć z moim życiem w Komunii Świętej. Kiedy przechodzi koło mnie kapłan z bursą idący do chorych też, aby uczcić Bożą obecność, powinienem przyklęknąć. Oczywiście są wyjątki, tak? Jeżeli ktoś chodzi już o lasce, nie wiem, jest zagipsowany albo z powodu jakiejś choroby, niemożności nie może ugiąć kolan przed Bogiem, może się skłonić. Ale zasadniczo cześć i chwałę oddajemy Bogu przez przyklęknięcie. Jest ten piękny moment, kiedy Mojżesz staje przed Bożą obecnością w płomieniach ognistego krzewu. Tam nie ma napisane wprost, że on przyklęka, ale pamiętamy te słowa, w których on mówi, Bóg mówi do Mojżesza: zdejmij sandały z nóg, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. 1000 lat temu mniej więcej mnisi w opactwie w Cluny, przejęci tymi słowy, do Komunii Świętej przystępowali boso, bo stawali przed Bogiem obecnym w Najświętszym Sakramencie.
A on, pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga. Święty Szczepan dostrzegał rzeczywistość, która była niedostępna dla wszystkich tych, którzy stali wokół niego. To się stało przyczyną jego śmierci. I zobaczcie, że dzisiaj, kiedy człowiek wierzący światłem Ducha Świętego oświecony mówi i dostrzega obecność Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, to także rodzi kontrowersje. To także rodzi reakcje. Nie wszyscy są gotowi w tego Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie uwierzyć. Być może dzisiaj to już się nie wiąże z tym, że ktoś rzuca w nas kamieniami. Ale nadal to nas wyróżnia od świata, że Duch Święty uzdalnia nas widzieć rzeczy dla innych niedostępne. Widzieć Boga obecnego wśród nas. To wielki dar, a zarazem wielka tajemnica. Przed tą tajemnicą padamy na kolana dwa razy w czasie mszy świętej. W pierwszym momencie, w uznaniu właśnie tajemnicy tego, co się dokonuje, gdy kapłan wyciąga ręce nad darami, w słowach modlitwy epikletycznej przyzywa Ducha Świętego, a potem przez cały czas, kiedy odtwarza słowa Chrystusa z ostatniej wieczerzy: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. Pochylamy się w ten sposób, klękamy przed tajemnicą Boga, który w niewiadomy dla nas sposób działa. Realnie, prawdziwie staje się obecny wśród nas w swoim ciele i w swojej krwi. I drugi raz, kiedy przyklękamy w czasie mszy świętej, klękamy na słowa: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Kapłan tą Bożą obecność unosi przed nasze oczy, ukazuje nam ją, a my wypowiadamy słowa: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, będzie uzdrowiona dusza moja. Przypomnijcie sobie te przykłady, które podałem. Niewidomy, ten trędowaty. Klęka: Panie, jeśli chcesz, mogę być uzdrowiony. A on, pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga. Święty Szczepanie, prosimy Cię, uproś nam, abyśmy my także, napełnieni Duchem Świętym, widzieli to, co niedostępne dla innych. Widzieli Boga obecnego wśród nas w sakramencie Eucharystii.